Budva jest jednym z najludniejszych miast na czarnogórskim wybrzeżu. Została założona już w IV wieku przed naszą erą. Na Starym Mieście dostrzec można, tak jak w chorwackich miasteczkach, wpływy weneckie, chociażby mury wokół miasta wybudowane w XV wieku. W Budwie znajdują się znacznie starsze niż mury otaczające miasto budowle, jak chociażby cytadela z czasów greckich z V wieku przed naszą erą. Z niej roztacza się panorama miasta. Widać również w tle Wyspę Świętego Mikołaja, jedną z największych wysp na czarnogórskim wybrzeżu. Na starówce Budvy znajdują się liczne świątynie, i te prawosławne, i te katolickie. Nie bez przyczyny zresztą główny plac nosi nazwę Starohradzkich Crkava. Na środku tegoż placu stoi dość nowa, bo wybudowana w XIX wieku, cerkiew Świętej Trójcy. Na tyłach cerkwi Świętej Trójcy znajduje się największy w Budwie kościół, Kościół Świętego Jana Chrzciciela.
Na jednym z rogów głównego placu w Budwie znajduje się najstarszy kościół w mieście. Kościół Santa Maria in Punta, wybudowany w 840 roku naszej ery. Obecnie zdaje się, że niedostępny dla turystów. Obok kościoła Santa Maria in Punta znajduje się także cerkiew Świętej Sawy z XII wieku, która służyła również katolikom. Niestety chwilowo niedostępna dla turystów. Zaledwie 30 kilometrów dzieli Budwę od Cetynii. Mówię zaledwie, bo podczas podróży do tegoż miasta krajobraz zmienia się diametralnie. Morze znika z naszego pola widzenia, teren podnosi się, góry wydają się bliższe, a turyści jakby wyparowali. Położona u podnóża gór Lovćen Cetynia jest obecnie nieco zapomniana. Nie zawsze jednak tak było. Niegdyś miasto stanowiło stolicę księstwa Zety, która została tutaj przeniesiona z Żabljaka w 1482 roku. Cetynia nie cieszyła się mianem stolicy dość długo, w 1499 roku bowiem Czarnogóra została podbita przez Imperium Osmańskie. Miasto podupadło. Ponownie zyskało na znaczeniu w XIX wieku, kiedy zostało stolicą nowo powstałego księstwa, a następnie Królestwa Czarnogóry. Królestwo ustanowił tutaj Mikołaj I Petrowicz Niegosz. Za mną znajduje się jego pałac. Po II wojnie światowej stolicą nowo powstałej Socjalistycznej Republiki Czarnogóry została Podgorica. Warto wspomnieć, że pomimo przeniesienia stolicy, do dzisiaj w Cetynii rezyduje prezydent Czarnogóry. Za mną znajduje się jego pałac, Pałac Niebieski.
Kiedy Cetynia została stolicą księstwa Zety, wybudowano tutaj również monastyr, dokładnie 2 lata później, w roku 1484. Monastyr Narodzenia Matki Bożej. Ten, który widzicie za mną, nie jest formą pierwotną monastyru, bowiem został zniszczony pod koniec XVII wieku w wyniku najazdu Imperium Osmańskiego. Został jednak odbudowany w kolejnym stuleciu. I tak stoi do dziś.